Ty żyjesz?
Witajcie, rodzino. Zrobiłeś cokolwiek, aby uratować moją siostrę?
To ty nie chciałeś ruszyć, aby ją znaleźć! To ty nas opóźniłeś!
Zabito Darbiego Sabiniego.
Tommy, a więc wróciłeś do Birmingham. Czekałem na ciebie.
Ty nie chcesz go zabić. Ty chcesz utwierdzić go w przekonaniu, że jest zbyt słaby, aby tobie dorównać.
Powstaną trzy oddziały odpowiedzialne za funkcjonowanie Peaky Blinders.
Wkraczamy w Birmingham z przytupem. Dobrze zajmiemy się tym terenem.
Oj nie, to my dobrze zajmiemy się wami.
Nazywam się inspektor Stanley King. Z rozkazu premiera Wielkiej Brytanii mam za zadanie uratować to miasto. Chciałbym, żebyś najpierw zbliżył się do Alfiego, dowiedział się, gdzie przetrzymuje burmistrza, a następnie przekazał mi tą cenną informację.
Nie mam zamiaru pracować dla polityka.
Cały pański gang i wszystko, co ma wspólnego z pańskim nazwiskiem, zostanie zrównane z ziemią. To jak, panie Shelby? Idzie pan na układ?
Panowie, nie róbcie sobie jaj! Wypuśćcie nas!
Milcz, zbirze.
Od kiedy w tym mieście panuje jakieś prawo?
Jesteśmy federalną jednostką antyprzestępczą. Działamy na polecenie premiera Winstona Churchilla.
Cholera, siły specjalne policji już maczają w tym palce?
A co myślałeś? Birmingham stało się miastem okupowanym przez grupy przestępczych wariatów. Rząd musiał zainterweniować w tej sprawie.
Chwała rządowi. Co my byśmy bez nich zrobili?
Gdyby to ode mnie zależało, powybijałbym was z czystą przyjemnością. Jesteście przestępcami. Powinniśmy zabić was wszystkich.
Hola hola, a od kogo to zależy? Na co wy właściwie czekacie, kmiotki?
Czekamy na decyzję waszego szefa.
Tomiego?
Nie wiesz, jak nazywa się twój szef?
Wiem, a jak się nazywa wasz?
Jest nim inspektor Stanley King. Rozmawia właśnie z Thomasem.
Tommy nie wyda nas na śmierć. Wiem o tym.
Żebyś się, pajacu, nie zdziwił.
Czego chcecie od Tomiego? O co w tym wszystkim chodzi?
Nie wasza sprawa.
Panie Roberts, mamy wieści od inspektora Kinga.
Przekazuj. Możemy ich załatwić?
Nie. Thomas Shelby zgodził się na układ.
Cholera, macie dziś szczęśliwy dzień.
Dzięki, kurwa wielkie.
Bardziej zależy wam na zabiciu nas niż na jakimś układzie?
Spokojnie, układ już mamy. Was też dorwiemy. Do zobaczenia, Peaky Blinders.
Pieprzone gliny. Oni wiedzą, kiedy się wpierdolić.
Wracajmy do Tomiego. Musimy się dowiedzieć, o co tu kurwa chodzi.
Czekaj, Arturze, a ten teren? Mamy go zostawić teraz bez obstawy?
Masz rację. Ja wracam, a wy ogarnijcie ten bajzel.
Jasna sprawa, Arturze.
Naprawdę? Zostawiasz nas tu?
Nie mam innego wyboru. Wrócę do was, kiedy dowiem się, o co chodzi.
Byle szybko.
Niedługo będę.
Cholera, Tommy, co my teraz zrobimy?
Musimy współpracować. Specjalna jednostka policji to nie przelewki.
Nie było ich w naszym planie. Co te skunksy sobie myślą? Niech zaczną smrodzić w miejscach, gdzie jest prawdziwy problem, a nie w naszej świętej rodzinie.
Spokojnie, Paul. Mamy to pod kontrolą.
Kurwa, muszę się napić, bo mnie telepie.
Ani się waż. Koniec chlaństwa. Musimy się wziąć do roboty.
Ale tylko jedno.
Słyszałeś, co powiedziałem? Koniec chlaństwa.
Tommy, kurwa, co to miało być? Zatrzymały nas jakieś siły specjalne. Byliśmy już po akcji.
Jeszcze nie ostudziłeś emocji?
Możesz mi wytłumaczyć, co to kurwa było? Miało nie być żadnych osób trzecich.
Wiem, ale tego sam się nie spodziewałem.
Tego sam się nie spodziewałem? I to tyle masz mi do powiedzenia?
Wszystko jest pod kontrolą. Przejęliście ulicę zgodnie z planem.
Pod kontrolą, ta? Omal nas tam nie zajebali. Było blisko.
Dopóki oddychasz, to mam wszystko pod kontrolą. Lufa przy głowie to jeszcze nie śmierć, Arturze.
Wiem, co to śmierć. Byłem przy niej zdecydowanie za blisko. I to wiele razy.
A myślisz, że ja nie? Ja byłem martwy! Przez kilkanaście sekund nie było mnie na tym świecie! Tylko ja wiem, jak smakuje śmierć, więc póki jej nie doświadczyłeś, zaufaj mi do jasnej cholery i uwierz, że mam wszystko pod kontrolą!
Chryste, Tommy, co ci jest?
Wybaczcie. Za dużo się dzieje, za dużo mam na głowie. A teraz jeszcze więcej przez tego pieprzonego Stanleya Kinga.
Kto to w ogóle jest? Szef policji?
Inspektor, który na polecenie Winstona Churchilla ma za zadanie uratować Birmingham. A my mamy posłużyć jako pionki w ich brudnej grze.
Psia mać. To komplikuje trochę nasze plany.
Policja ma na nas oko. Musimy działać ostrożnie.
Niech mają oko na Alfiego, albo tego całego Wiktora Tarasowa. To oni są największym problemem w tym mieście, a nie my do cholery.
Powiedz to Stanleyowi. Ja mu swoje powiedziałem. Nie ma za grosz honoru. Interesują go tylko sprawy polityczne.
Premier nie wysłałby na misję pierwszego lepszego chujka.
Myślałem, że premiera Churchilla interesuje los ludzi, a nie los burmistrza. Wszyscy politycy są tacy sami.
Czyli co? To my mamy uwolnić burmistrza z rąk Alfiego, ta?
W dużej mierze tak.
Ja nie mam za grosz pojęcia, jak to zrobimy. Obecnie nie mamy podjazdu do tego Żyda, a z własnych doświadczeń wiem, że Żydzi to dziwne skurwysyny. Jakiś szabat, który zakazuje połowę codziennych obowiązków, obrzezanie fiuta, jak geje jacyś.
Paul, dzięki ci wielkie za opinię.
Ale co? Uważajcie tylko na tych dziwaków.
Wracam do Frediego i Vincenta. Musimy zająć się tą ulicą.
Wracaj, Arturze. Niedługo dołączy do was Jacob.
Adios, camaradas.
Z drogi! Śpieszę się.
Ty jesteś Jacob Graves?
Może i jestem, a co?
Idziesz z nami. Victor Tarasov chce przekazać wiadomość.
Gdzie? Do Honolulu? Czy Wiktor otworzył nowy burdel?
Nie dyskutuj, Graves. Idziesz z nami.
Hej, hej, nigdzie z wami nie idę. Myślicie, że się was boję? Nie wychowano mnie na tchórza. Możecie grzecznie spierdalać?
Idziesz? Czy chcesz, żebyśmy przekazali ci wiadomość tutaj?
Jeśli wiecie, co to wolność obywatelska, to przekażcie to, co macie tu i teraz.
Wolność w tym mieście nie istnieje.
Kurwa mać! Zostawcie mnie!
To tylko ostrzeżenie. Trzymajcie się z dala od Birmingham. Jeśli nie, wasz szef musi pomówić z naszym. Zrozumiano?
Tak! Ach, tak!
Następnym razem kula wyląduje w głowie, a nie w nodze.
Ach, kurwa! Pierdolony Victor Tarasov.
Szefie, błagam, ja naprawdę...
Milcz, zdrajco! Odpowiesz za swoje haniebne czyny.
Przysięgam, ja nie jestem w to zamieszany. Niech mi pan pozwoli żyć.
Ty również odpowiesz. Działaliście w tym razem. Wstydzę się za was. Wy powinniście wstydzić się za samych siebie.
Co tu się dzieje? Ruis?
Michael, błagam, to jakieś nieporozumienie.
Co się stało?
Michaelu, Ruis oraz Lucas okazali się zdrajcami. Szpiegowali za naszymi plecami dla Alfiego Solomonsa.
Co?
To nieprawda, już mówiłem.
Milcz! Jak śmiesz się jeszcze odzywać? Zostanie w was wymierzona sprawiedliwa kara.
Jak to są zdrajcami? Ruis nigdy by tego nie zrobił.
No właśnie, Michael, to są bzdury. Ktoś mnie wrobił.
Zostaliście złapani na gorącym uczynku, podstępne kanalie. Myślicie, że ujdzie wam to płazem? W kieszeniach mieliście raport zaadresowany do Alfiego Solomonsa z rozkazem naszej logistyki oraz strategiami bitewnymi. Marina podsłuchiwała waszą rozmowę. Jesteście skończeni.
Ruis, czy to prawda? Ruis?
Nie miałem innego wyboru.
Lojalność czy pieniądze? To wybór. Wybrałeś to drugie. To wiele o tobie mówi, chłopcze.
Pomyliliście mnie z kimś innym. To był ten... Felipe, to on za tym stoi, nie ja. Nigdy czegoś takiego bym nie zrobił. Jestem jednym z najbardziej oddanych członków pańskiej organizacji, panie Tarasow. Przecież pan o tym dobrze wie. Ja nigdy...
O Boże!
Jeden stracony. Teraz pora na drugiego zdrajcę.
Nie, błagam, zrobię wszystko. Odpokutuję swoje czyny.
Michaelu, chciałbym, żebyś ty wykonał egzekucję.
Co?
Michael, nie rób tego!
Chwyć za broń, wymierz w tego zdrajcę i pociągnij za spust. Udowodnij swoją wartość.
Jestem przeciwko tej egzekucji. Ruis to mój przyjaciel.
Przyjaciel, który okazał się być fałszywy. Przyjaciel, który wybrał pieniądze zamiast lojalności. To regenat, nie przyjaciel.
Jeszcze się wam przydam. Popełniasz błąd, Wiktorze. Będziesz tego żałować.
Michaelu, czy jesteś gotów dowieść swojej wartości w tym gangu?
Michael, przyjacielu, błagam cię.
Czy jesteś gotów zabić przyjaciela, aby udowodnić swoją lojalność?
Chrzanić to! On nas wykorzystuje, Michael. Przejrzyj na oczy. Zrobiłem to dla nas.
Michaelu, jesteś moim najpotężniejszym powiernikiem? Czy zdrajcą, tak samo jak twój przyjaciel? Udowodnij to.
Nie rób tego, Michael!
Przepraszam, Ruis.
Nie, nie!
Masz czego chciałeś, Wiktorze.
Brawo. Jestem z ciebie dumny. Postąpiłeś słusznie, Michaelu, i udowodniłeś swoją lojalność wobec mnie.
Widzisz, nie możesz ufać nikomu, nawet swoim przyjaciołom. Każdy ma jakiś sekret, ale między nami nie ma żadnych tajemnic. Od teraz będziesz podszefem organizacji Tarasova. Mianuję cię na tę funkcję.
Pod szefem? To zaszczyt, panie Tarasow. Dziękuję.
Zasłużyłeś na to. Nie mam powodu, aby nie przydzielać ci awansu.
Szefie, wiadomość do Jacoba Gravesa została przekazana.
Pan Graves nie życzył sobie gościn w mojej siedzibie?
Nie. Otrzymał wiadomość w ten drugi, brutalniejszy sposób.
Zawsze pozostawiam przeciwnikom wybór. To, w jaki sposób potraktuje ich los, zależy od nich samych. Pan Graves wybrał ból. No cóż, najważniejsze, że informacja dotarła.
Tak, szefie.
Możecie odejść.
Co to za wiadomość? Bo teraz, kiedy jestem pod szefem, to chyba mogę wiedzieć.
Wiadomość została skierowana do Peaky Blinders. Pan Jacob Graves jest tylko posłannikiem.
Do Peaky Blinders? Do mojego byłego gangu. Do mojej rodziny.
Tak. Peaky Blinders wyszli z ukrycia razem z Thomasem Shelbym na czele. Zabili Darby'ego Sabiniego i wzmocnili w ten sposób swoją pozycję. Zaczyna nam rosnąć konkurencja.
A więc Tommy wrócił do miasta. Myślałem, że zginął.
Teraz to jest twój przeciwnik, nie członek rodziny. Pamiętaj o tym. Ja jestem twoją rodziną, Michael.
Ma pan rację, panie Tarasow.
Musimy powstrzymać Peaky Blinders, zanim będzie za późno.
Wiesz, raz podczas podróży do gór zobaczyłem niedźwiedzia, który próbował grać na harmonijce.
<laughs> Że co? Niedźwiedź grający na harmonijce? Jak sobie radził?
Właściwie całkiem nieźle, dopóki nie zobaczył naszej kiełbasy na ognisku. Rzucił harmonikę w pioruny i zaczął polować na nasze przekąski. Jak się po chwili okazało, na nas miał większy apetyt.
No chyba was nie zjadł, co? <laughs> Skoro teraz ze sobą rozmawiamy.
Nie, aczkolwiek było blisko. Musiałem wyjąć strzelbę z torby, aby załatwić łajdaka. Potężne bydle to było.
Chryste, a to ci historia. Chcesz teraz posłuchać coś mojego?
Dawaj, przyjacielu, przebij moją historię.
No więc, pewnego dnia, gdy byłem na wakacjach na Antarktydzie...
Czekaj, czekaj. Antarktyda? Naprawdę byłeś na Antarktydzie?
<laughs> No, może nie zupełnie na Antarktydzie, ale w szafie lodowej w hotelu, która przypominała tamtejszy klimat.
Dobry Boże, co w ciebie wstąpiło, Paul?
Whisky z piwem. <laughs> Ale słuchaj dalej. Siedziałem tam i siedziałem, no i nie ukrywam, trochę promila w sobie miałem. <laughs> Więc zimna jako tako nie odczuwałem. Uciąłem sobie drzemkę, lecz po jakiejś może godzinie obudziły mnie dziwne turbulencje. Lodówa gibała się jak pierdolony rezus. Nie wiedziałem, o co chodzi. Nie mogłem otworzyć zasranych drzwi. Siedziałem tam jak skończony pajac, słysząc rozmowy ludzi. Jak się później okazało, lodówka miała zostać zastąpiona na inną, więc tą starą, w której się schowałem, postanowili wypieprzyć na złom. I wyjebałem te zasrane drzwi nogą dopiero na złomowisku. W innym mieście. <laughs> Ale byłem wkurwiony. Ale teraz wspominam to z uśmiechem na twarzy.
Nie spodziewałem się tego. Myślałem, że opowiesz coś bardziej normalnego.
<laughs> Ale o co ci chodzi, Albert? Przeżyłeś coś takiego? No ubaw popachy.
I pomyśleć, że taki człowiek ożenił się i spłodził dziecko.
Kobiety lubią charyzmatycznych mężczyzn. Może dlatego nigdy się nie ożeniłeś, Albert, co? <laughs>
Za dużo czasu spędziłem na tej wojnie. Może na niej nie zginąłem, ale na pewno zabiła ona moją osobowość.
Tak, tak, szukaj wymówki we wojnie. Ile razy słyszałem tę gadkę od ciebie.
Paul, mogę zadać ci osobiste pytanie?
Wal śmiało, przy piwku możemy rozmawiać o wszystkim.
Byłeś żonaty, tak? Co się stało z twoją żoną?
Ech.
Wybacz, nie było pytania.
Nie, spokojnie opowiem. Może powinieneś o tym wiedzieć.
Jeśli chcesz, możesz mi o tym opowiedzieć. Czujesz się na siłach, to cię chętnie wysłucham.
Nigdy nie czuję się na siłach, żeby o tym opowiadać, ale nie mogę tego ukrywać.
Paul, naprawdę nie musisz.
Daj mi chwilę. Ech. Miała na imię Elizabeth. Byliśmy biednym, ale szczęśliwym małżeństwem. Pomogła mi wyjść z depresji po śmierci brata. Kiedy wszystko się w miarę ułożyło, postanowiliśmy postarać się o dziecko. Pojawił się Michael. Dziecko przyniosło ogromną odpowiedzialność i większe wydatki, które przerosły nasze możliwości. Starałem się o pracę gdziekolwiek. Elizabeth tak samo. W każdym miejscu pracodawcy dymali nas na czas pracy i wynagrodzenie. A miejsce pracy zmienialiśmy jak skarpetki.
Mało gdzie chcieli nas przyjąć. Zacząłem ponownie łapać się nielegalnych metod zarabiania pieniędzy, typu kradzieże albo drobne napady. Jednocześnie przyniosło nam to mnóstwo problemów z policją, liczne odsiadki i grzywny. Ledwo wiązaliśmy koniec z końcem. Pewnego dnia Elizabeth nie wytrzymała. Kiedy wróciłem do domu, ujrzałem ją wisającą nogami do ziemi i z pętlą na szyi. Powiesiła się. Moja żona postanowiła się zabić, aby więcej nie znosić tego bólu. Starałem się jej pomóc każdego dnia. Dawałem jej nadzieję na lepsze jutro. Lecz nie udało się. Musiałem ściągać pętlę z jej szyi po swojej własnej żonie, a potem wytłumaczyć to wszystko dziecku. Od tamtego wydarzenia wszystko się zmieniło. Najpierw depresja po śmierci brata, potem jej powrót po śmierci żony. I jeszcze staranie się o wychowanie syna na porządnego człowieka, który koniec końców, no sam wiesz.
Paul, nie wiem co powiedzieć. Nie miałem pojęcia. Nie mogę sobie wyobrazić bólu, jaki musiałeś wtedy przeżywać. Bardzo mi przykro.
Ten ból nigdy mnie nie opuści. Takie rzeczy zostają z człowiekiem na zawsze. Trzeba się nauczyć z tym żyć.
Dlatego szukasz ukojenia w alkoholu?
Co masz na myśli?
Alkohol pomaga uświerzyć ci ból, który wtedy doświadczyłeś. Dlatego pijesz go w takich ilościach.
Nie masz pojęcia o rozmiarze tego bólu. Staram się wszystkimi możliwymi metodami powrócić do bycia szczęśliwym człowiekiem. Na ostatnie lata swojego życia pragnę tylko jednego. Spokoju!
Paul, spokojnie. Rozumiem twoją sytuację.
Gówno rozumiesz. Myślisz, że jestem głupim alkoholikiem, który nie radzi sobie z problemami. Może naprawdę tak jest. Może sobie nie radzę. Może jestem słaby.
Jesteś najsilniejszym człowiekiem, jakiego znam.
Nie radzę sobie, dobra? Masz rację. Alkohol jeszcze bardziej mnie wyniszcza. Pragnąłem, żeby mój syn wyrósł na mądrego, dobrego człowieka, a ostatecznie okazał się zdrajcą rodziny. <laughs> Mam dosyć.
Paul.
Wracam do domu. Nie musisz mnie odprowadzać.
Zaczekaj!
Daj mi spokój. Muszę pobyć sam.
Paul, przepraszam.
Tommy, co jest z Jacobem?
Co masz na myśli?
Zniknął. Miał się wczoraj pojawić u nas, tak jak mówiłeś, a nie przyszedł.
Nie przyszedł?
Nie było go tutaj na pewno?
Nie. Przynajmniej nie przeleciał mi przed wzrokiem. Cholera.
Cóż, za to udało nam się przejąć kolejne terytorium. Powoli się rozrastamy, bracie. Nikt nam nie wchodzi w drogę.
Do czasu, Arturze. Nie możemy choćby na moment zdekoncentrować się. Wszyscy nas bacznie obserwują i na razie pozwalają na dywersję.
Dobrze, że wróciłeś, Tommy. Nie nadaje się na szefa. To stanowisko jest przypisane tylko i wyłącznie tobie.
Każdy jest urodzony do czego innego. Nie zadręczaj się tym. Dobrze wiem, że dawałeś z siebie wszystko. Cała rodzina o tym wie.
Chcieli mnie odsunąć ze stanowiska. Potraktowałem to jako zdradę. A oni po prostu chcieli dobrze. Uratować to, co się jeszcze da. Ja doprowadziłem do tego, że próbujemy teraz powstać z kolan.
Powstaniemy. Już powstajemy, Arturze. Trzeba mężnie przyjmować porażki i nie rezygnować, nie upadać na duchu. A wręcz przeciwnie, powinno one być bodźcem do dalszych walk.
Masz rację, Tommy. Dzięki.
Jadę teraz na spotkanie z Alfim. Pora rozpocząć te gówno.
Pojechać z tobą?
A będziesz normalnym Arturem, czy tym z kłami i pazurami?
Może coś pomiędzy.
Jedźmy.
Nie obawiasz się o Jacoba?
Jeśli nie wróci do naszego powrotu, zorganizujemy akcję poszukiwawczą. Arturze, zatrzymajmy się na chwilę.
Co się dzieje, Tom? Hej, co jest? Tommy! Jasna cholera!
Take a little walk to the edge of town and go across the track where the viaduct looms like a bird of doom as it shifts and cracks.